Jeden koniec szalika Edgara nie niszczy czaszek na ziemi, ale drugi już tak. Gdy Bałwan Tick używa swojego gadżetu, to jego kapelusz robi się niewidzialny. Frank nie może zatrzymać ultem Daryla, który przelatuje przez wodę. Jeśli w trybie trzy versus trzy wyłączysz w trakcie meczu Wi-Fi i włączysz transmisję danych, to na końcu meczu mapa odwróci się do góry nogami. Zwróćcie uwagę, że coś jest nie tak, bo ja teraz nic nie robię, a moja postać sama chodzi, sama atakuje i... W dzisiejszym odcinku z Brawl Stars na moim kanale po raz kolejny pokażę wam dziesięć mega kozackich mitów związanych z ostatnią aktualizacją i nie tylko. Takie słuchajcie, wracamy do waszej ulubionej serii, z której ostatni odcinek pojawił się jeszcze w październiku. Więc jeśli cieszycie się z powrotu, strzelcie łapkę w górę pod tym filmem i spróbujmy dobić tutaj. Zapytajmy może koło fortuny lajków, flaga, naciskamy i zobaczymy, ile łapek w górę powinniście zostawić. Oho. Okej. Okay. Wiecie co, tam się coś pewnie zepsuło i tam miało być jeszcze napisane zero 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 zero, także było pięćdziesiąt tysięcy, a nie pięć lajków. Nie no, nie było zepsute, ale zostawcie lajka. Poza lajkiem byłoby kozacko, gdybyście weszli do sklepu Brawl Stars, przesunęli maksymalnie w prawo, aż za pakiety monet i tutaj, słuchajcie, wpisali mój kod twórcy, czyli sitr0x. Was to, słuchajcie, nic nie kosztuje, nic na tym nie tracicie, a mi to mega pomaga i pamiętajcie, że kodzik sam znika po pewnym czasie, więc upewnijcie się, że na pewno macie go wpisany. Poza tym sprawdźcie na dole, jaki kolor ma u was przycisk subskrybuj i upewnijcie się, że ten przycisk jest u was szary, bo jeśli jest czerwony, to koniecznie w niego kliknijcie, zasubskrybujcie mój kanał i zróbcie tak, żeby był szary. Jeden koniec szalika Edgara nie niszczy czaszek na ziemi, ale drugi już tak. Okej, słuchajcie, pierwszy mit w dzisiejszym odcinku związany jest z tym oto zadymiarzem, na którym, jak widzicie, mam e, zero pucharków. Ale to, słuchajcie, nie ma znaczenia, bo jak widzicie, jesteśmy już w trybie starcie solo. Wybrałem sobie od razu meczek, żeby była jedna osoba poza mną i e, zaraz spróbujemy znaleźć czaszki gdzieś na dole. O, mamy w tym miejscu i uwaga, zaraz zobaczymy, czy faktycznie, słuchajcie, Edgar niesie do czaszki tylko jedną stroną swojego szalika. Uwaga, na trzy cztery puścimy atak, trzy cztery, poszło. I powiem szczerze, że no nie wiem do końca, nie zauważyłem. Więc sprawdźmy teraz jeszcze, uwaga, robimy cyk. I chyba faktycznie, słuchajcie, chyba wygląda tak, że prawą stroną, pierwszym ciosem Edgar nie niszczy cza- czaszek, tylko dopiero drugą stroną, lewą swoją stroną, lewą stroną szalika, te czaszki się niszczą. Sprawdźmy, uwaga, pyk. No tak, ewidentnie, zwróćcie uwagę, że prawa strona nic się dzieje i dopiero lewa strona coś się zaczyna dziać. W tym momencie macie to puszczone jeszcze w zwolnionym tempie, żebyście mogli zobaczyć, że no faktycznie tak to wygląda. A więc słuchajcie, wygląda na to, że pierwszy mit w dzisiejszym odcinku jest mitem potwierdzonym. Pałka Bibi po najnowszej aktualizacji ma zmieniony wygląd twarzy. Okej, słuchajcie, drugi mit w dzisiejszym odcinku związany jest z Bibi, czyli z zadymiarą, którą oczywiście e, mam odblokowaną, tylko czekajcie, gdzie ona jest. Okej, jest tutaj, zwróćcie uwagę, że mamy Bibi, musimy zmienić na podstawowego skina i podobno, słuchajcie, Ta twarz na jej kiju baseballowym się zmienia i faktycznie, czekajcie, zwróćcie uwagę, że teraz ta twarz, jak widzicie, była taka wkurzona, a w tym momencie, gdy Bibi już oprze tą pałkę o swoje ramię, ta buźka jest uśmiechnięta. Sprawdźmy teraz jeszcze, jak widzicie, teraz jest e, mina wkurzona, teraz jest mina uśmiechnięta i faktycznie kiedyś czegoś takiego, słuchajcie, nie było. No i być może faktycznie w ostatniej aktualizacji zostało to zmienione. Tak czy inaczej, faktycznie teraz już, słuchajcie, e, jakby ta twarz ma różne miny, a więc drugi mit jest również mitem potwierdzonym. Gdy Bałwan Tick używa swojego gadżetu, to jego kapelusz robi się niewidzialny. Okej, słuchajcie, kolejny mit w dzisiejszym odcinku związany jest z tym zadymiarzem, czyli oczywiście Tickiem, a konkretnie, słuchajcie, z jego skinem o nazwie Bałwan Tick, no, którego, jak widzicie, niestety nie mam. Mam za to super kumpli na YouTubie, którzy mogą mi w takiej sytuacji pomóc i napisałem do Farrella, czy byłby w stanie sprawdzić dla nas ten mit. No i oczywiście Farell powiedział, że nie ma problemu. W tym momencie, jak widzicie, Farell ma już tego skina wybranego, zaraz właśnie wypróbuję go w jaskini treningowej, bo wystarczy go sprawdzić e, tutaj. Poczekamy, słuchajcie, aż e, Park Star się załaduje. Okej, mamy załadowane, teraz Farell, okej, już nas, się z nami wita i uwaga, użyję zaraz, mam nadzieję, gadżetu. Tak jest i nie wiem, czy zauważyliście, ale chyba faktycznie ten kapelusz zniknął. Sprawdźmy teraz jeszcze, zobaczymy, czy Farell jeszcze raz kliknie. Tak, kliknął jeszcze raz i jak widzieliście, słuchajcie, gdy Farell używa tego gadżetu, to... E, o, czekajcie, czy będzie trzecia próba? To, proszę bardzo, dokładnie, kapelusz e, tego bałwana Tika znika. Nie wiadomo w sumie, co się z nim dzieje, a po użyciu gadżetu z powrotem wraca. Farell, dzięki wielkie za pomoc w tym micie, no i jak widzieliście, ten mit jest również mitem potwierdzonym. W trybie tworzenia map nie można wpisywać w nazwie map przekleństw. Kolejny bardzo ciekawy mit w dzisiejszym odcinku
Przeznaczony jest tylko dla starszych widzów, więc jeśli jesteście wystarczająco starsi, przewincie proszę film do przodu.
Jesteśmy teraz w edytorze map, naciśniemy utwórz nową i tutaj, słuchajcie, wybierzmy dowolny tryb i spróbujmy wpisać może najpierw jakieś angielskie przekleństwo. Weźmiemy takie delikatne, zobaczymy, czy przejdzie. Uwaga, no jak widzicie, wpisaliśmy shit i wyskoczyło, że nieprawidłowa nazwa mapy. Sprawdziłem, słuchajcie, z mocniejszymi angielskimi przekleństwami i też nie działają, więc faktycznie po angielsku przeklinać nie można. Ale zobaczmy, czy będzie można wpisać tutaj polskie przekleństwo. Okej, naciskam utwórz i również wyskakuje nieprawidłowa nazwa mapy. To oznacza, że faktycznie, słuchajcie, w Brawl Stars nie można jakby dawać um, przekleństw w nazwach map, nie można, słuchajcie, tam wpisywać żadnych takich, wiecie, obraźliwych i no wulgarnych treści. Ale to dobrze, bo potem nigdzie w grze nam się to nie przewija, więc słuchajcie, wygląda na to, że kolejny mit potwierdzony. Zamaskowany Spike ma inną maskę w twoim lobby niż na ekranie kumpla, z którym grasz. Kolejny mit w dzisiejszym odcinku związany jest ze Spike'iem, a dokładniej rzecz ujmując, słuchajcie, z jego skinem o nazwie e, Zamaskowany Spike. Ja tego skina oczywiście posiadam, weźmy go teraz do lobby. Okej, w lobby, jak widzicie, no Spike założył maskę Tary. Zaproszę teraz do lobby Natalii, bo podobno, słuchajcie, ja widzę e, twarz jakby Spike'a e, z maską Tary, a Natalia... Co widzisz?
Twarz z
Czyli faktycznie, słuchajcie, i u was, i u waszych kumpli, z którymi gracie, no te maski różnią się między sobą, a więc wygląda na to, że kolejny mit jest również potwierdzony. Frank nie może zatrzymać ultem Daryla, który przelatuje przez wodę. Okej, słuchajcie, w takim razie jesteśmy w trybie starciem e, solo. Jesteśmy na mapie z Natalią, z którą oczywiście sprawdzimy ten mit i zaraz zobaczymy, czy faktycznie, gdy naładujemy ulty, to mm, Frank nie będzie w stanie zatrzymać nas, gdy będziemy lecieli przez wodę. Okej, ulty mamy naładowane, lecimy w takim razie na dół i zaraz, słuchajcie, no właśnie, w tym miejscu spróbujemy to sprawdzić. No dobra, wszystko gotowe, uwaga, jesteśmy wycelowani, więc uwaga, trzy, dwa, jeden, pyk. Okej, jak widzieliście, słuchajcie, wszystko wyszło idealnie. Natalia trafiła mnie, gdy byłem na wodzie. No ale mimo tego, słuchajcie, że byliśmy w ruchu, to no nie udało jej się mnie zatrzymać. Sprawdźmy to jeszcze raz, uwaga, trzy, dwa, jeden, pyk. Jak widzicie, możemy lecieć i na samym końcu też nie jesteśmy spowolnieni, od razu możemy się ruszać. No a więc wygląda na to, słuchajcie, że ult Franka nie działa w momencie, gdy ktoś jest na wodzie, czyli mit potwierdzony. Gdy El Primo rozwali swoim atakiem jeden róg ściany, to mimo że nie będzie można tam przechodzić, Carl będzie mógł atakować go przez ścianę. Okej, słuchajcie, kolejny bardzo ciekawy mit w dzisiejszym odcinku. Sprawdzimy znowu z Natalią. Jak widzicie, Natalia wzięła Carla, ja wziąłem El Primo. Muszę teraz naładować o nią swojego ulta. Dobra, i teraz, słuchajcie, musimy w odpowiedni sposób rozwalić róg ściany. Musimy przyjść, o właśnie, w to miejsce i musimy, słuchajcie, rozwalić tą jedną krateczkę, tak żeby, słuchajcie, to i to dalej stało. Zobaczymy, czy tak nam się uda. Robimy cyk i... No nie, rozwaliłem, jak widzicie, troszeczkę za dużo. Więc spróbujemy raz jeszcze, może tym razem się uda. Czekajcie, spróbuję zrobić o tak, cyk i pyk. Idealnie, słuchajcie, udało się, dobra. Teraz... Co jest grane? Natalia, spróbuj rozwalić tam te czaszki. Okej, zobaczymy, czy Natalii się uda. Dobra, czaszka rozwalona, podjedź Natalia do tego rogu i spróbujmy zaatakować. Patrzcie, Natalia może mnie atakować, a czy ja mogę atakować ją? Nie! Co jest grane? Słuchajcie, dlaczego ona może mnie atakować, a ja jej nie mogę? Co się dzieje? Okej, no jak widzicie, słuchajcie, faktycznie Natalia jest w stanie atakować mnie w momencie, gdy ja atakować jej niestety nie mogę, ale dlaczego tak się dzieje? Ciężko mi powiedzieć. Może gdybym troszkę lepiej, słuchajcie, trafił jakby w hitbox, to by mi się udało, ale no, wycelować, jak widzicie, jest mega ciężko. Próbuję przebić się pięściami przez ścianę, no nie jestem w stanie, a Natalia bez problemu ym, jest w stanie, słuchajcie, no jak widzicie, mnie atakować, czyli wygląda na to, że kolejny mit jest również potwierdzony. Gdy niewidzialny Leon użyje odbijacza i będzie nad kimś przelatywał, to osoba pod nim będzie go widziała, mimo tego, że jest niewidzialny. Okej, słuchajcie, w takim razie jesteśmy już na specjalnie stworzonej pod ten mit mapie. Jak widzicie, jestem ja i Natalia. Ja muszę teraz ładować ulta o Natalii i zaraz, słuchajcie, zobaczymy, czy jak będę przelatywał... Ups, nad Natalią. To czy Natalia będzie mnie widziała? Natalia, stań gdzieś tutaj właśnie pod odbijaczem, mniej więcej, o, może w tym miejscu, tu gdzie ja teraz jestem, cyk, troszkę niżej. Ja, słuchajcie, użyję teraz tak, niewidzialności. W tym momencie Natalia mnie nie widzi, ale zobaczmy, czy jak będę leciał y, nad nią. O, to czy było mnie widać? Natalia, widziałaś mnie?
Natalia, jak słyszycie, mnie podobno e, widziała. E, Sprawdźmy to, czekajcie, raz jeszcze. Niestety Natalia nie ma Leona, żebym ja mógł to zobaczyć, ale okej. Uwaga, sprawdźmy raz jeszcze, robię się niewidzialny. Teraz macie perspektywę z telefonu Natalii, cyk i... No jak widzieliście, ewidentnie, słuchajcie, nad nią przelatuje. Nawet jak jestem niewidzialny, to Natalia mnie w powietrzu widzi, a więc kolejny mit jest mitem potwierdzonym. Byron ma w grze czarny pasek włosów nad uchem, a na awatarze go nie ma. Do kolejnego mitu nie musimy, słuchajcie, wchodzić jakby do gry, nie musimy rozpoczynać bitwy, bo wystarczy, że e, znajdziemy Byrona, którego jak widzicie niestety nie mam, ale nawet mimo tego, że go nie mam, możemy, słuchajcie, zobaczyć, jak ta postać wygląda. Zwróćcie uwagę, że nad uszami ma on faktycznie na włosach takie dwa czarne paski. Te paski ma i z lewej, i z prawej strony, no widać to ew- ewidentnie. Ale jak widzicie, na jego awatarze faktycznie, słuchajcie, tego nie widać. Byron ma tutaj jakby całe białe włosy i no ewidentnie coś tutaj nam się nie zgadza. Zwróćcie uwagę, że te czarne paski zaczynają się ide- idealnie tam, gdzie zaczynają się włosy, więc no na awatarze powinny być od samego początku, a no tutaj ewidentnie, słuchajcie, widać, że no Byron ma wszędzie białe włosy. To oznacza, słuchajcie, że kolejny mit w dzisiejszym odcinku jest znowu potwierdzony. Jeśli w trybie trzy versus trzy wyłączysz w trakcie meczu Wi-Fi i włączysz transmisję danych, to na końcu meczu mapa odwróci się do góry nogami. Okej, słuchajcie, ostatni i najciekawszy mit w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie grając z Frankiem i no zobaczymy, czy faktycznie, gdy w trakcie meczu zmienimy, słuchajcie, z Wi-Fi na transmisję danych, to na końcu meczu mapa nam się odwróci. Żeby to sprawdzić, specjalnie wziąłem Franka, dlatego że, słuchajcie, Frankiem możemy rozwalać ściany i rozwalimy ściany tak, żeby widzieć, czy faktycznie, słuchajcie, ta mapa się odwróciła, czy się nie odwróciła, ale no żeby to się udało, najpierw trzeba naładować ulta. Dobra, ulcik mamy już naładowany i teraz, słuchajcie, musimy jakoś próbować to rozwalić. Rozwalmy może, o, rozwalmy, słuchajcie, może tutaj tą ścianę z twarzą Spike'a. Dobra, cała ściana została rozwalona i teraz chyba musimy zmienić połączenie z Wi-Fi na transmisję danych. W takim razie wyłączyłem Wi-Fi, włączamy, słuchajcie, transmisję danych, wróciliśmy do gry i zobaczymy, słuchajcie, czy ten mit będzie potwierdzony. Powiem wam szczerze, że no wydaje mi się, jakby to miał być totalny fake, ale kto wie. Zwróćcie uwagę, że coś jest nie tak, bo ja teraz nic nie robię, a moja postać sama chodzi, sama atakuje i... Okej, mamy koniec rozgrywki. Okej, tak! Jak widzicie, co się z mapą stało? Mapa się zbugowała, zamieniła. Nie mamy ekranu końcowego, czyli faktycznie, słuchajcie, gdy w trakcie meczu zmienicie z Wi-Fi na transmisję danych, to zaczynają się dziać bardzo dziwne rzeczy. W związku z tym ostatni mit w dzisiejszym odcinku jest mitem potwierdzonym. I to były już wszystkie mity, które chciałem wam w dzisiejszym odcinku pokazać. Piszcie w komentarzach mity do kolejnego odcinka, strzelcie łapkę w górę, jeśli wam się spodobało, no i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić żadnych kolejnych odcinków. Ja się z wami żegnam, dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.